Zakurzyły się fryzury kobiet, jak strzyżone bzy pod księżycem. Rozjarzyły się iskry zachwyceń. Inny świat widziany w chorobie. W salach zwanych Watykanami, od tych mieszań walców z winami, na galeriach ciemnozłotych, w zamieci tych amfilad, tych czerwonych makat, świat się rodził podobny do ptaka, dziwotwora, co zdziwiony i świeci. Tak wyglądał bal widziany oczami mistrza Ildefonsa Gałczyńskiego, bal pełen kolorów i poetyckich metafor. Czy podobne wrażenia wynieśliśmy z tradycyjnego balu sylwestrowego, który dopiero co za nami? Zatrzymajmy więc czas i powróćmy na balowe sale. Miłe wspomnienia wraz z noworocznymi życzeniami muszą nam przecież starczyć do przyszłego roku. Bawiliśmy się i bawić się będziemy na pewno bardzo różnie w ciągu tegorocznego karnawału. Ale chyba się Państwo zgodzą, że bale z wodzirejem należą już dzisiaj raczej do rzadkości. A przecież nie tak odległe są czasy, kiedy bal bez wodzireja właściwie nie istniał. Jak ważna to była funkcja, niech zobrazuje Państwu anegdota przytoczona przez Jerzego Jerzmanowskiego w jego książce pod tytułem W Starych Kielcach. Otóż pisze on, że kiedy niedługo po I wojnie światowej prezydentem miasta był Łukaszewicz, miły zresztą i elegancki człowiek, miało miejsce na jednym z balów znamienne zdarzenie. Prezydent interweniował u wodzireja, prosząc go o zmianę zapowiedzianego tańca na inny. Doznawszy odmowy, powołał się na swoje stanowisko i wówczas usłyszał: Prezydentem jest pan po to, by się w mieście paliła elektryczność i panował porządek. Ale na tej sali aż do rana prezydentem jestem ja. Skoro już mowa o balu z wodzirejem, a więc poniekąd balu w starym stylu, posłuchajmy, jak to ongiś bywało. Opowie Państwu o tym nasz redakcyjny kolega, kielczanin z urodzenia i przez lat wiele na niezliczonych balach karnawałowych urząd wodzireja pełniący, redaktor Waldemar Korejba. A trzeba Państwu wiedzieć, że urząd ten pan Waldemar niejako odziedziczył po swoim ojcu.
Wodzirej, na wstępie dygresja. Takie pojęcie nie istnieje już w tej chwili.
Wodzirej to był przed wojną i krótko parę lat po wojnie. Takim właśnie wodzirejem był mój tata, który był wojskowym, służył tu na Bukówce w czwartym pułku. A ja już wtedy miałem 17 lat, więc podglądałem, jak to się odbywało. Ale wodzirej to był gospodarz balu. Ja mówię balu, bo moim zdaniem balów teraz też już nie ma. Ale to o tym po tym. Wodzirej zawsze miał piękny kotylion, tata miał zawsze taki aż do podłogi. I to, co wodzirej powiedział, to było święte. Wie pani, te figury, kółeczko, para z lewej, para z prawej. Panie z lewej rączki, krzyżyk z lewej rączki, ro po francusku. I nie mogło być tak, żeby ktoś się z tego wyłamał. Tak jak ja już później na swoich balach obserwowałem, że tu wodzirej, prawda, coś proponuje, a oni sobie tam inne kółeczka jakieś tego. Więc wodzirej to była osoba, która na balu była wszystkim.
Instytucja.
Można tak powiedzieć, to była instytucja. On, bo to przecież odbywały się nie tylko tańce, ale wybór królowej balu, wybór najsympatyczniejszej pani, najładniej ubranej, no różne takie atrakcje, żeby ta wspólna zabawa była jak najprzyjemniejsza dla tych, którzy w niej uczestniczyli. Ja przecież obserwowałem, jak moja mama się ubierała na te bale. No tata to miał z głowy, bo kładł mundur, ale mama, a tu spineczka, a tu suknia taka, a czy to dobrze, a czy to źle. Ja nieraz byłem wyrzucany z pokoju, ponieważ byłem już licealistą, to sobie pozwalałem czasem na jakieś takie tam uwagi, ale to był ceremoniał. To trwało no co najmniej 2 godziny. To jeszcze źle tego. Tata się denerwował, bo przecież on musiał być tam wcześniej jako wodzirej. No i wreszcie wyjście na bal i tak dalej. W każdym razie otoczka tego wszystkiego była zupełnie inna. Sala, w której prowadził, to było kasyno wojskowe. Dookoła ścian były lustra. Więc wie pani, jak oni zaczynali tańczyć, to ja uchylałem drzwi i patrzyłem. Jak ja zobaczyłem, że nagle widzę 100 ileś par, bo te lustra tak odbijały. Tu kinkiety, jakieś żyrandole, więc przede wszystkim sceneria. No a druga rzecz to stroje. No wie pani, jak to wyglądało, jak to było ładnie. To nie chodzi o to, żeby to było drogie, bo przecież moja matka, mój tata był starszym sierżantem, więc to nie był żaden tam, prawda, dostojnik. Więc mama sobie szyła suknię nie z jakichś tam drogich materiałów, ale to było tak zrobione, że to wyglądało jak, no ja wiem, jak na pokazie mody i wszyscy byli tak ubrani. I panie, i panowie. To jest raz. No i po drugie, jeżeli już chodzi o samego wodzireja, to co wodzirej powiedział, to było święte. Ja tam nie widziałem, żeby ktoś nie słuchał. I to była rzeczywiście jedna wspólna zabawa.
Tak się bawili, że no chyba tylko raz w roku się tak właśnie powinno bawić na Sylwestra. I to było właśnie to coś innego. Ja pani powiem, pani Marianno, że jak Wodzirej zakomenderował Mazura, to tańczyli wszyscy. Wszyscy umieli tańczyć Mazura. No niech mi pani znajdzie teraz taki. Pani sobie wyobraża, że ja na przykład prowadzę jakąś zabawę gdzieś tam w Chęcinach, w restauracji i nagle mówię do Mazura. I co? To stoi. Korejba staje do Mazura i nie wiadomo, czy miałby partnerkę, bo jak młodsza, to by na pewno nie umiała, chyba żebym poprosił jakąś starszą panią. A tam wszyscy tańczyli Mazura. Ale największą popularnością cieszył się walc, tango, no i wtedy jeszcze Charleston chodził, prawda. Była doskonała orkiestra, przynajmniej na tych balach, które ja widziałem, tych wojskowych, bo to była orkiestra wojskowa, jedna z najlepszych orkiestr wojskowych w kraju. Oni regularnie w Ciechocinku wygrywali takie konkursy, się odbywały, więc doskonała muzyka. Chodziło to, foxtrot, slow fox, teraz tego się nie tańczy. Natomiast na pewno nie było bugi tego. To było nie... No ale to wie pani, przyszło z czasem, no. Moda się zmienia przecież. Jak pani nieraz słuchała na pewno Sempolińskiego, jak on śpiewał, jak to Wodzirej prowadził. No to właśnie było tak. No, to właśnie tak było. Oczywiście, że artystycznie on tam podbarwił to, ale to tak było. Wodzirej właśnie to był ten pierwszy gość. Tam nie miał prawa nikt nic powiedzieć, sprzeciwić się czy coś takiego.
Kielczanie, o czym może dziś nie każdy wie, mieli ogromny sentyment dla balów maskowych, który przetrwał jeszcze do okresu międzywojennego, choć już wtedy widoczne były symptomy nadchodzących zmian. Na scenę wkraczał buńczucznie, budząc zrozumiały sprzeciw, tak zwany dancing restauracyjny. Nim jednak nastąpił zmierzch balów maskowych, niektóre z nich zapisały się zarówno w pamięci Kielczan, jak i w historii samego miasta. Do takich należała maskarada, która odbyła się w sali Teatru Ludwika. Dzisiaj jest to widownia Teatru imienia Stefana Żeromskiego. Zorganizował ją, jak wieść głosi, szwagier właściciela gmachu, Sztumpfa, malarz Jan Styka. Kostiumy na niej widziane przewyższyły wszystko, co dotąd w Kielcach oglądano. Jan Styka wystąpił w kosztownym żupanie, okrytym wspaniałą delią futrzaną, z rozciętymi rękawami, przy karabeli, w kołpaku uszytym z tego samego futra, co kołnierz delii. Sokole pióro do nakrycia głowy przypięto brylantową broszą. Charakteryzacja upodobniła Stykę do króla Zygmunta Augusta. Przebogata toaleta aptekarzowej Marii Saskiej omal nie przyprawiła właścicielki o chorobę. Sprowadzona z Paryża na kielecki bal suknia nadeszła w dniu zabawy.
Dziś chyba nawet trudno sobie wyobrazić ów obowiązujący w końcu ubiegłego stulecia szyk na takim balu. A jeśli się było na nim po raz pierwszy w życiu, wspominać można do czwartego pokolenia, jeśli los będzie dla nas łaskawy i obdarzy długim życiem.
No i ja widocznie coś po tacie wziąłem, przejąłem z tego, bo po wojnie no, ja prowadziłem konferencjerki jeszcze wspólnie z Ryszardem Podleskim, już nie pracującym u nas. No i tak jakoś zaczęto mnie angażować i wie pani, co było ciekawe, że kiedy początkowo po wojnie mnie angażowano, to mnie proszono, żebym był wodzirejem. A po latach kilku już mówiono, czy pan by nie poprowadził u nas zabawy. I tak powoli ta instytucja, jak to pani powiedziała, wodzireja, uległa chyba degradacji, zapomnieniu. Potem ten wodzirej stał się właściwie niepotrzebny. Ja pani powiem, że bale to ja prowadziłem tylko w klubie Not, tam przy Sienkiewicza, wspólnie z panem Mikulskim. I kiedyśmy zaczęli, to rzeczywiście były bale. Przychodzili pięknie ubrane panie, panowie, elegancko, smokingi, no muchy. Potem to się to jakoś tak zaczęło zmieniać i po 10. Sylwestrze, to znaczy po 9. powiedzieliśmy jeszcze jeden i nie będziemy już prowadzić. I rzeczywiście poprowadziliśmy 10. Sylwester i dałem sobie spokój, bo widziałem, że to już nie jest to. Pani powiedziała bal. Nie ma teraz balu.
Nie ma. Ja jestem tego zupełnie pewien, bo dla mnie bal to właśnie był taki jak w nocie. A cóż to jest za bal, jak się idzie do restauracji na Sylwestra? Przecież to nie jest bal. Żeby to nawet była nie wiem jaka winnica, to bal w restauracji to w pojęciu balu jest to nie do pomyślenia. Poza tym od pewnego czasu, nie wiem czy pani to zauważyła, ludzie zaczęli się izolować. Prywatki stały się modne. Rozpoczęła to młodzież. Dlaczego? Bo oni się nie chcieli bawić z wapniakami, czyli z nami. Bo co to dla nich za zabawa, prawda? Ci tam jakiegoś poloneza, mazura, tango, walca, a oni potrzebowali no najpierw rock'n'rolla, a potem jeszcze coś mocniejszego. Mieli zresztą swoje sposoby zabawy. Ja wiem, czy można im się dziwić? Chyba nie. Ale to też się przyczyniło do deprecjacji właśnie balów. No właśnie, kto się miał bawić? No co, staruszkowie? Ci, którzy to pamiętają, to im wystarczyło posłuchać walca Straussowskiego w domu i pomyśleć, a jak to kiedyś bywało. I teraz, jak pani zauważy, to najwięcej się ludzie bawią w domu, bo w swoim kółeczku znają się doskonale, nikt mu tam nic nie powie, jak ktoś za dużo wypije, no to <laughs> tylko się położy spać, prawda? Nie wiem, z czego to wypływa, ale w każdym bądź razie od wielu lat obserwuje się właśnie takie uciekanie w zacisze domowe. Właśnie w Sylwestra, kiedy wiele lat temu było odwrotnie. Każdy uważał, że w Sylwestra to trzeba właśnie iść na bal. I tak mi się wydaje, że ja uczestniczyłem w czymś, co się kończyło. Że właśnie kończyły się te bale, potem zaczynały się zabawy, no bo na przykład jak się odbywa zabawa w zakładzie, w świetlicy, to nie jest bal. To nie jest bal. To sala musi być do tego odpowiednia. Gdzie pani w Kielcach ma salę takie poza Bristolem? Przecież to też stwarza jakąś atmosferę. Przed wojną zresztą zabawy odbywały się także w siedzibie teatru dzisiejszego. To sprzątano krzesła i tam się tańczyło, ale to była jakaś sceneria. Więc właściwie coś się na moich oczach kończyło. I tak samo ja z wodzireja najpierw stałem się prowadzącym zabawę, a potem uważałem, że to nie jest to i musiałem zrezygnować, aczkolwiek sprawiało mi to wielką przyjemność, bo ja też miałem ten kotylion piękny, prawda, tam mnie przedstawiano, potem to już mnie nie trzeba było przedstawiać, bo już na tych balach w nocie to byli przeważnie starsi bywalcy, to znaczy ci, którzy kilkakrotnie już uczestniczyli w tych sylwestrowych balach, to oni mnie znali, ale pomaleńku właśnie zaczęło się takie, tak jak pani mówiłem, też izolowanie. Tu ja krzyczę kółeczko, a oni sobie tam po kątach jakieś takie maleńkie kółeczka. No to przecież, no albo zabawa wspólna. Nie, nawiasem mówiąc, ludzie się lubili bawić wspólnie. Ja pamiętam takiego Sylwestra w nocie, kiedy już nie wiedziałem, co z tymi ludźmi robić, bo oni już tacy byli rozbawieni, że wszystko wchodziło. Co tylko powiedziałem, to wszystko było śliczne. Więc to na pierwszym piętrze się odbywało, to ja zrobiłem takiego węża. No i oni trzymali się za ręce, Prowadziłem to wszystko na dół, tam gdzie jest szatnia i ten hol. I proszę sobie wyobrazić, że zacząłem się z nimi bawić. Stary niedźwiedź mocno śpi. Żeby pani widziała, jak się ci ludzie bawili. No to już było po północy, prawda, wszystko rozgrzane nieco. Ale po pół godzinie to już mnie się ten stary niedźwiedź znudził, to ja poszedłem na górę, a oni jeszcze tam zostali i w tego starego niedźwiedzia się bawili. No ale z latami to już jakoś tak zaczynało mi się to nie podobać. Poza tym, wie pani, no, różne towarzystwo zaczęło przychodzić. Ja pamiętam taki moment, nie wiem, czy pani to puszczą. Zawsze był wybór królowej balu, no bo to już był gwóźdź, powiedzmy. No przecież wiadomo, że jak pani się do ogółu zwróci, to każda żona partnera będzie królową balu, tak? No więc myśmy z panem Mikulskim, no wie pani, na kobiety zawsze miałem wyostrzony wzrok, więc ja już tam tak mniej więcej po 3 godzinach <laughs> wiedziałem, które tu ewentualnie mają kandydować. Pan Mikulski zresztą też był koneserem w tych sprawach, ale powoływaliśmy tam taki, prawda, tego. No i stawialiśmy sobie. I o dziwo, wszystkim się zawsze moje kandydatury podobały. I zawsze jakoś trafiałem, że właśnie ta się potem wszystkim podobała. Oczywiście to były różne sposoby, jak się tą królową balu wybierało, ale to nigdy nie było tak, że o, Korejba powiedział, że ta pani ma być królową balu. No ale potem się na przykład raz zdarzyło na którymś balu przyszedł taki, już nie prominent, ale wice, wice, wice prominent i już taki trochę po kielichu i do mnie z pretensjami, że jego żona nie została królową balu. <laughs> Proszę pana, cóż ja do tego, przecież to ogół wybierał. No tak, ale pan tu ma tego. W końcu mnie tak zdenerwował. Powiedziałem, proszę pana, niech pan spojrzy na swoją żonę, to pan będzie wiedział, dlaczego nie została królową balu. No może to było niegrzeczne, ale on też był w stosunku do mnie niegrzeczny. Może sobie pani to wyciąć albo zachować jako profesjonalną opowieść, ale tak było. I z biegiem lat, z tym, że muszę pani powiedzieć, że ja nigdy nie prowadziłem zabawy w restauracji. Owszem, kilka razy w WDK, tam jest zresztą też bardzo ładna sala, bo ja uważam, że jak bal, to w odpowiedniej scenerii. No może ja jestem też już wapniak, no na pewno już jestem wapniak, ale w każdym razie tak mi to zostało z tego, co ja obserwowałem w swojej młodości. I potem przecież prowadziłem te bale z panem Mikulskim, który też był człowiekiem jeszcze starszej daty niż ja. I ludziom się to przez te 10 lat tam podobało. A potem zaczęło się to, co pani mówiłem i doszedłem do wniosku, że chyba to nie ma najmniejszego sensu. Bo po co ja tam mam sterczeć i podchodzi do mnie, powiedzmy, jakiś gość, mówi, panie, no opowiedz pan jakiś kawał albo coś. No przecież to nie o to chodzi, to nie kabaret, tylko jak ma być to bal. Potem zaczęły się jakieś takie tańce, no nie do prowadzenia. Niech pani prowadzi tam jakiegoś łamańca, przepraszam, że ja tak mówię, tak, no. Przecież można prowadzić walca, Mazura. Mój ojciec zawsze zaczynał mazurem bal. To ja nawet nie próbowałem, więc polonezem, żeby pani widziała, jak tego poloneza niektórzy tańczyli, no to tak. Potem dałem sobie z tym spokój, zaczynało się walce. I tak, jak pani powiedziałem, wydaje mi się, że jakaś skończyła się na moich oczach epoka. Uważam, że teraz instytucja wodzireja się przeżyła zupełnie, że taki ktoś nie ma nic do roboty na zabawach, bo balów to już nie ma. Może jeszcze będą, ale wątpię. Czytała pani przecież w Starych Kielcach. Tego już nie ma. A ja uważam, że właśnie powinno być, że na bal, nie na zabawę, to się powinno przychodzić w najlepszym ubraniu, jakie się ma. W najlepszym nastroju i w nastawieniu na wspólną zabawę, bo bez wspólnej zabawy nie ma balu.
Kto robił kotyliona wodzirejowi?
No, jeżeli chodzi o mnie, to ja przychodziłem do notu i kotylion był gotowy, ale kotyliona mojemu ojcu robiła moja matka. No to też było, jak się przychodziło na zabawę, to był też tak zwany walc kotylionowy. Były kotyliony dla pań, i, znaczy nigdy tak, że były jednakowe, ale nie wiadomo, który był gdzie. Także na przykład jak przyszedł mąż z żoną, kupił jej kotyliona, to kupił sobie inny i dopiero potem, jak się podawało walc kotylionowy, to wtedy szukali się ci, którzy mają jednakowe kotyliony. To nie zawsze był mąż swojej żony, prawda? Ale to już przygotowywali gospodarze, a mojemu ojcu zawsze robiła mama. Tam co prawda był przygotowany dla niego też. Nie wiem, z którego ojciec korzystał. Myślę, że raczej korzystał z kotylionu mamy. Po co się miał narażać? No.
Dla świętego spokoju.
Tak, no, powiedziałaby potem, tak, to tak, ja ci tu kotylion zrobiłam, a tyś sobie tam wziął jakiś. Także myślę, że raczej korzystał z tego domowego. Bal sylwestrowy jest jeden w roku, no i właściwie on otwiera karnawał. To już jest taka tradycja ileś setletnia chyba, że to jest ten jedyny, najważniejszy bal. No ale czy one teraz są takie? Nie wiem, bo nie chodzę.
Wodzirej miał nie tylko na balu specjalną funkcję, ale również specjalny punkt obserwacyjny. I to chyba jest jeszcze bardziej zabawne jak sam bal.
Proszę panią, no to wie pani, to To ja nie mogę o tym mówić, bo obowiązuje mnie jednak pewna, jakby to powiedzieć, tajemnica służbowa, no bo ja tam bądź co bądź byłem służbowo. Ale no rzeczywiście ludzie w tańcu, no przyćmione światła, zachowywali się no, rozmaicie. No co ja tu pani będę tłumaczył, jak to wygląda. Niektórzy zachowują się bardzo sympatycznie. No jeżeli tańczy młoda para i oni sobie tam coś do ucha szepczą, a to się tu przytulą, a to się pocałują, to im to jest przyjemne. No natomiast jak robią to ludzie w wieku, powiedzmy, trolejbusowym, no to już jakoś to tak, no mnie to, przyznam się, śmieszyło, ale nie było jakichś takich rażących, pod koniec może już tak, jakichś takich, wie pani, wulgarnych scen, bo takie się trafiały, co tam będziemy się tu bujać. Na ogół jednak było bardzo sympatycznie, bo każdemu się wydaje, że jak światło jest przyćmione, to nic nie widać. Wszystko widać. Wszystko widać. Tylko nie o wszystkim trzeba mówić. Wie pani, z różnymi sprawami się do mnie ludzie jak do wodzireja zwracali. Na przykład przychodzi mąż z żoną i ta żona powiada: panie Waldemarze, niech pan powie mojemu staremu, że on jest pijany, bo jak ja mu to mówię, to on twierdzi, że ja go się czepiam. No przecież ja nie powiem, że on zacząłem tam, <laughs> ponieważ żonka też była po kilku kieliszkach, więc ja zaproponowałem taką rzecz. Wie pani co, ja z panią zatańczę i ja panią przekonam w tańcu, bo tak musicie się rozejść. Ściągnąłem jakąś znajomą babkę, mówię, zatańcz z tym panem. No i zatańczyłem, a jak pan świetnie tańczy, a to, no to tam ją zatrajlowałem, prawda. Potem już do końca zabawy się bardzo ładnie bawili, ale po kilku dniach dostaję telefon. Mówi, panie redaktorze, dzień dobry panu, ja to jestem ta, wie pani, od tego pijanego męża. Jak pan to zrobił, proszę pana, jak... Przecież on był naprawdę pijany. Zdawało się pani, zdawało mi się, rzeczywiście? A może? No wie pan, takie rzeczy. Albo przychodzą, no panie redaktorze, bo przecież mnie ludzie znali z radia. Niechżeż pan udowodni tej mojej babie, że walca to się tańczy tak, jak ja prowadzę, nie jak ona. Ona myśli, że jak ona w domu mną rządzi, to tu na zabawie też. A co to panu przeszkadza? Jak rządzi cały rok, to niech rządzi panem. Dla świętego spokoju to już niech pan tańczy tak. Tak pan mówi? A no niech będzie. No bo to już ludzie są zabawieni, rozbawieni, więc z takimi różnymi rzeczami przychodzi. No z tym oczywiście, że prosili, żeby taki taniec, a taki taniec, powiedzmy, jakiś im się spodobał, to nieraz przez 40 minut się grało, bo akurat im to odpowiadało i bawili się. Ale były też takie, powiedzmy, no jak pani mówi, rodzajowe scenki były także inne, ale to powiadam, no. <laughs> Nie o wszystkim mogę mówić.
A śpiewano na balach? Znaczy, jak towarzystwo się rozbawiło?
Tak. Tylko trzeba było zaintonować. Na przykład no już regularnie to, co Połomski śpiewa, cała sala śpiewa z nami, no to już chodziło tak, że wystarczyło tylko, żeby refrenista zaczął i już od razu wszyscy śpiewali. Dlaczego na przykład rezygnować z wodzireja, kiedy to naprawdę był bardzo dobry pomysł? Bardzo dobry. Instytucja, jak pani to nazwała. Ja uważam, że trzeba to kultywować, nawet w tych zabawach, w tych balach. Bo w końcu co zostanie? No, trzęsionka, tak? Sweter na siebie, dżinsy, trampki i to jest zabawa. No i dlatego mówię, że nie ma balów. Nie ma. Bo bal to mnie się zawsze kojarzy z jakąś elegancją. A czy elegancja to jest grzech? To trzeba się jej pozbywać? Przecież elegancja świadczy o kulturze człowieka. Ja tak uważam. Oczywiście. Nie można wszystkiego wymazywać. Nie można powiedzieć, że nie będziemy się tak bawić, bo tak się bawili przed wojną. No przecież to jest przynajmniej śmieszne. Dlaczego? Przecież to byli nasi przodkowie, a że żyli w innych czasach, to co to ma do rzeczy? A że się ubierali ładnie, a że tańczyli staropolskie tańce, to co? To trzeba przekreślić? Taniec to jest też forma relaksu przecież. W niektórym wypadku nawet bardzo zdrowa, bo zawsze się tam to przez tę całą noc trochę zrzuci kilogramów. A poza tym no, doznania jakiejś natury wewnętrznej. Przecież jeżeli się tańczy z osobą, do której się coś czuje, no to to jest więcej niż przyjemność samego poruszania nogami. Czyli jak to mówią, zawracania głowy nogami. No właśnie taniec wyzwala jakieś, tak jak pani mówiłem, szczególnie tango, czy jakieś takie te nastrojowe tańce, jakąś atmosferę zwierzeń. Ileż to razy w tańcu powiedziało się, ja cię kocham. Wie pani, to tak jest. Więc to jest nie tylko relaks, to jest coś więcej.
Był czas na momenty wspólnej zabawy, na intymność.
I intymność, oczywiście ta intymność jest niezbędna. No, czy pani sobie wyobraża tango bez intymności? Co ja pani będę mówił, no prawda? Co innego jest w walcu. Pani w walcu nie ma czasu na jakieś takie, bo to jest taniec szybki, już nie mówię o Mazurze, ale tango to jest taniec, w którym najszczersze chyba wyznania padają. No ja sobie wyobrażam, że gdybym się miał oświadczyć na przykład w tańcu, to tylko w tango.
A jak było naprawdę?
No, ja akurat nie w tańcu, ale ja się <laughs> oświadczyłem konkretnie to na spacerze i to proszę sobie wyobrazić w polu, wśród zbóż, no bardzo romantycznie było, <laughs> miałem parę lat mniej, bo to przecież 40 lat, nie więcej, bo przecież od przedwojny, 40 parę lat temu. To Ale to dawne czasy, po co pani o to pyta, zaraz wychodzi, ile ja mam lat. Ale tutaj tak akurat dzisiaj rano, zanim tu do pani przyszedłem, to też sobie w radiu uderzyli w takie piosenki wspomnieniowe, jak to było, co przeminęło. No i tak dla mnie to wszystko też jakoś już przeminęło, to co było związane z młodością, ale w gruncie rzeczy nie żałuję. W sumie chyba mile wspominam to, co było.
Mazur, walc, tango, czarowny urok konfetti i serpentyn, czyjś uśmiech, czyjeś wyznania i wodzirej, który ma baczenie, by wszyscy się bawili. Jakie to staroświeckie i jakie wzruszające zarazem. I trochę żal tych balów w starym stylu, że minęły. Chyba musiały być piękne, skoro wspomnienia o nich żyją dłużej niż jeden rok.